Cieplice, dlatego że Cieplice jest to część uzdrowiskowa Jeleniej Góry i tutaj znajduje się właśnie sanatorium, do którego przyjeżdżają kuracjusze. No i e, kiedyś Cieplice było w ogóle osobnym miastem e, i zdaje się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym albo szóstym, nigdy tej daty nie pamiętam, e, zostały przyłączone do Jeleniej Góry, żeby zrobić województwo jeleniogórskie.
Park Zdrojowy. To teraz udem, udamy się do Cieplic, do Starówki, na Plac Piastowski, do Muzeum Przyrodniczego może.
Do Muzeum Przyrodniczego.
Jeszcze się zastanowimy. Jesteśmy na Placu Piastowskim. Naszą wędrówkę rozpoczniemy od zwiedzenia zespołu pocysterskiego z kościołem świętego Jana Chrzciciela. W naszej wędrówce nie sposób pominąć zespołu pocysterskiego z kościołem świętego Jana Chrzciciela, odrestaurowaną wieżą dzwonnicą oraz częścią dawnego konwentu cysterskiego należącego obecnie do kolegium zakonu pijarów. Kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Wzniesiony został w latach tysiąc siedemset dwanaście do tysiąc siedemset czternaście z barokowo-rokokowym wyposażeniem wnętrz, z osobno stojącą wieżą i malowidłem w ołtarzu przypisywanym śląskiemu Rembrandtowi, to znaczy Michaelowi Willmanowi.
Źródło basen klasztorny. Źródło, na którym później zbudowano basen klasztorny, jako naturalny wyciek wody termalnej istniało tu od zawsze. Jego lecznicze właściwości zostały wykorzystane w trzynastym wieku. Według legendy odkrył je książę śląski Bolesław pierwszy Wysoki. Od tysiąc sto siedemdziesiątego piątego roku. Zwano go wówczas Klaus von Claudius Fons. Źródło odbudowano, tworząc basen najpierw o konstrukcji drewnianej, następnie kamiennej, a nad nim wzniesiono niewielki budynek z szatniami. Opiekę nad basenem od tysiąc czterysta trzeciego roku do tysiąc osiemset dziesiątego sprawowali cystersi, dlatego nazywano go basenem klasztornym albo probostwa. Na początku szesnastego wieku zbudowano obok, na północny wschód od niego, drugi basen przez ewangelickich już Szargoczów, dlatego zwano go basenem hrabiowskim, a ze względu na konstrukcję basenem drewnianym. Basen probostwa rozbudowano w siedemnastym i później w dziewiętnastym wieku. Nad basenem hrabiowskim w siedemnastym wieku wzniesiono kamienny budynek w formie rotundy.
Proszę Państwa, znajdujemy się W klasztorze, można powiedzieć, dlatego że tutaj kiedyś mieszkali cystersi. Oni tutaj zajmowali się kuracjuszami. Cystersi niestety stąd wyjechali, dlatego że zostały zlikwidowane majątki kościelne i no oni po prostu stąd wyjechali, to zostało. Hrabia Schaffgotsch wykupił to w tysiąc osiemset dziesiątym roku, przeprowadził remont i przeniósł tutaj wszystkie swoje zbiory z pałacu w Sobieszowie. W dwa tysiące dziesiątym roku obiekt wykupiło miasto Jelenia Góra z przeznaczeniem właśnie na cele muzealne i trwał remont, gdzie okazało się, że mamy tutaj freski z siedemnastego wieku przedstawiające żywot świętego Bernarda z Clairvaux. Każda scenka fresku tutaj pod tym sklepieniem opowiada inną historię.
Długi Dom. Najstarsza budowla świecka w Cieplicach, jeden z najstarszych budynków kuracyjnych uzdrowiska, zaprojektowany przez Martina Urbana z Lubawki. Wzniesiony przez cystersów w tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku, obecny wygląd uzyskał w latach tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy. W tysiąc osiemset dziesiątym roku budynek zakupiła rodzina Schaffgotschów i umieściła w nim swoje cenne i bogate zbiory broni, grafik, okazów przyrodniczych i geologicznych, udostępnione zwiedzającym w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku. Dziś Długi Dom należy do uzdrowiska Cieplice.
Kościół Zbawiciela. Ewangelicka świątynia powstająca i wyposażana przez wiele lat w drugiej połowie osiemnastego wieku. Tu odbywają się między innymi cieplickie koncerty organowe.
Szliśmy na Plac Piastowski. To jest taki główny trakt, który prowadził w kierunku Szklarskiej Poręby, w kierunku Sobieszowa, w kierunku Jeleniej Góry.
Pałac Schaffgotschów, główna siedziba rodziny, która przez ponad siedemset lat sprawowała z większym lub mniejszym szczęściem rządy nad wielką połacią Śląska, od szczytu Śnieżki aż po zamek Gryf. Elewacja frontowa pałac, dziś Politechnika Wrocławska, ma ponad osiemdziesiąt metrów długości i zachowanych wiele elementów barokowego wyposażenia.
Pomnik poświęcony jest chwel, chwale męstwu narodu polskiego, oręża polskiego, martyrologii narodu. Pomnik związany jest z historią średniowiecza i z historią w rejonie drugiej wojny światowej. Czyli tak jak my tam byliśmy tutaj jeszcze, a później straciliśmy tę ziemię i, i wracamy na tę ziemię.
Ziemię. Mhm.
Miecz po stronie prawej mamy w rękojeści głowę woja z czasów średniowiecza w szyszaku.
O.
Ten po prawej stronie znowuż druga wojna światowa. Więc już mamy ten podział taki widoczny na samej górze.
Tak.
Schodzimy w dół i mamy napis, Henryk Sienkiewicz się pod tym podpisał: Tobie krwi ofiarnie przelana, niech będzie wieczna cześć i chwała, nawiązuje do intencji tego pomnika.
Nieopodal lasu tego żyła córka leśniczego, która była W cnocie granic.
Czyli idziemy przez ulicę, idziemy jeszcze kawałek i dochodzimy do parku drugiego, który nazywa się Norweski.
Góry.
Tamten norweski, nazwa związana jest z tym, że budynek, który jest w parku, jest w stylu norweskim, tak zakończony jak dzioby łodzi wikingów są, jest dach.